Kurwa!
<laughs> Pośla.
Między poślady
O Jezu, odjechałem jeszcze. Ach, no, także tak wyszło pierwsze przywitanie. Ja jestem Burzyk, zapraszam Was na kilka słów na temat drugiej generacji słuchawek Creative Zen Hybrid. Testowałem poprzednie, więc myślę, że będę mógł się rzetelnie na ich temat wypowiedzieć. Druga generacja słuchawek zapakowana, no tak jak większość sprzętów Creative'a, biało, pomarańczowe pudełeczko, krótka wizualizacja. No w środku nie jest to jakoś najlepiej spakowane, nie ma żadnej pianki, foremki, ale za to jest fajna zawartość zestawu, bo poza słuchawkami, które widzicie na pierwszym kadrze, mamy tam również przewód U S B typ C na U S B duże do ładowania, sto dwadzieścia centymetrów, instrukcję obsługi, papierologię i taki miły materiałowy woreczek do przenoszenia, przechowywania, do czego sobie tylko życzycie. Rzućmy okiem na specyfikację techniczną, która zbliżona, aczkolwiek z pewnymi niuansami w porównaniu z generacją pierwszą. Zacznijmy standardowo od wymiarów. Mamy tutaj sto sześćdziesiąt jeden na osiemdziesiąt dwa na sto dziewięćdziesiąt milimetrów, waga dwieście sześćdziesiąt gramów i jest to dziesięć gramów mniej niż w generacji pierwszej. Akumulator jest w stanie wytrzymać do czterdziestu pięciu godzin przy włączonym A N C i nawet do siedemdziesięciu godzin przy wyłączonym. Faktycznie przy mojej głośności takiej niezbyt dużej jest to absolutnie bez problemu do zrobienia. Sama pojemność tego akumulatora to oczywiście pięćset miliamperogodzin, no ale to ma mniejsze znaczenie. Mamy tutaj oczywiście muszle wokółuszne, które mają w sobie przetworniki neodymowe, czterdziestomilimetrowe, odtwarzające muzykę w pasmie przenoszenia od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców, czyli standard. Do tego mikrofon z pasmem od stu herców do dziesięciu kiloherców oraz wsparciem dla asystentów głosowych, czy Siri, czy Google bez problemu. E, są to tak naprawdę cztery mikrofony wielokierunkowe, więc będą też zbierały troszeczkę to, co dzieje się wokół Was. Bluetooth w wersji pięć cztery to jest też znaczne ulepszenie w porównaniu z generacją pierwszą, tam była piąteczka. Dzięki temu pewnie też udało się wyciągnąć więcej czasu pracy na jednym naładowaniu, mimo mniejszego rozmiaru. Kodeki A A C, S B C, czyli zupełny standard, nie mamy tutaj żadnej wysokiej rozdzielczości kodeków. Mamy natomiast wsparcie, przynajmniej jest na słuchawkach narysowane dla technologii S X Fi, ale tylko ready, czyli to nie jest to pełne wsparcie technologii przestrzennej, wyłącznie takie, nazwijmy to, namiastka, którą możemy sobie troszeczkę tam posymulować. Do piętnastu metrów działania producent sugeruje, na prostej jesteśmy bez problemu w stanie ten wynik pobić i to znacznie. Przez ściany faktycznie, no jedna, dwie ściany i u mnie na balkonie już ten zasięg powolutku się wytracał, ale nie uznaję tego za wadę. Co ciekawe, też słuchawki są w stanie na tyle szybko transmitować sygnał, że da się bez problemu w nich oglądać filmy czy seriale, ten dźwięk się nie rozjeżdża za bardzo z obrazem. Do tego mamy też możliwość włączenia trybu niskiej latencji, niskiego opóźnienia dla graczy. Wówczas nawet w jakieś troszeczkę bardziej wymagające gry, wymagające słuchu oczywiście, da się bez problemu pograć. Zen Hybrid drugiej generacji to słuchawki, które moim zdaniem stylistyką zbliżyły się nieco do AirPodsów od Apple'a, tylko tej w wersji Max. Mamy takie no, już innego kształtu nauszniki, muszle, które wyglądają bardzo ładnie oczywiście, tutaj wizualnie nic im nie mogę zarzucić, ale jednak kształt w środku będzie już zupełnie inny i niestety dla mnie trochę gorzej leżą na uszach, no ale do tego sobie jeszcze wrócimy. Pałąk, zacznijmy może od pałąka. Mamy tutaj fajnie wykonane tworzywo, takie grafitowe, które no nie palcuje się za bardzo, to jest najważniejsze przede wszystkim i naprawdę nieźle wygląda. Na bokach mamy logo S X Fi Ready, technologia Creative autorska. Mamy w środku aluminiowy stelaż, który tak jakby nadaje elastyczności, jednocześnie wzmacnia całą konstrukcję. Na drugim boku to samo. Następnie logo Creative'a nad samymi muszlami, już tutaj gdzie pałąk łączy się z nimi właśnie. Na górze wyściółka, bardzo miękka, przyjemna pianka, która zapewnia wygodne ułożenie na czaszce. Tutaj nie mogę się czepiać, bardziej przeszkadzała będzie mi ta część na muszlach. W środku nie znalazło się nic, nie mamy oznaczenia na pałąku żadnego, ale za to jest duże, bardzo nawet duże wewnątrz muszli. Lewa, prawa, no nie da się pomylić, od razu na pierwszy rzut oka wszystko widać. Eliptyczne, tak jak wspomniałem, w środku miejsce na ucho. Na mnie niestety troszeczkę za małe, całe ucho do środka mi nie wpada, ale sama pianka jak zawsze w tych słuchawkach bardzo wysokiej jakości, choć wydaje mi się, że w pierwszej generacji Zenków była ona jeszcze przyjemniejsza w dotyku. W środku również oczywiście miękko, ładnie wszystko wyściełane. No i idąc dalej, na obu muszlach mamy takie fajne odpowietrzniki, bardzo ładnie wykończone taką metalową w środku jakby krateczką. Dobrze to wygląda. Mamy mikrofony oczywiście.
I poza tym na lewej słuchawce nie znalazło się nic więcej, natomiast na prawej jest tego całkiem sporo. Fizyczne, dobrze wyczuwalne przyciski, plus minus, regulacja głośności, przewijanie utworów, włącznik wraz z diodą, przycisk A N C do zmiany ustawień tego właśnie trybu, no i gniazdo U S B typu C również z diodą do ładowania. Odpowiedni dystans między przyciskami zachowany, raczej zawsze trafiamy w ten przycisk, który sobie życzymy. No, nie mogę się do niczego tutaj przyczepić, bo zarówno pod względem projektu, jak i wykonania jest naprawdę dobrze. Jeśli wszystko poszło zgodnie z planem, to macie teraz e, próbkę mikrofonu właśnie z Creative Zen Hybrid. Jeśli nie, no to po prostu nagrywamy standardowym naszym aparatem. Do każdej praktycznie yy, pary słuchawek Creative, do każdych słuchawek, które są z tych nowych serii, możemy spokojnie wykorzystać aplikację Creative, yy, która po sparowaniu sprzętu, które zawsze odrobinę trwa, nie jest to nigdy takie bardzo błyskawiczne, pokazuje nam sporo fajnych, przyjemnych, może nawet przydatnych rzeczy. Przede wszystkim wracając do głównego ekranu, mamy tutaj właśnie sparowane z nami urządzenia. Po wejściu w odpowiednie słuchawki mamy ich wizualizację i stan baterii. Korektor graficzny, który możemy sobie ustawić na jeden z predefiniowanych styli. Najpierw przełączamy ikoneczką i potem przeskakujemy pomiędzy dostępnymi trybami. Wyłączamy, na razie wracamy do podstawowego trybu. Kontrola ambient, czyli A N C, tradycyjny odsłuch bez żadnych dodatków oraz tryb ambient, czyli na słuchu otoczenia. Teraz naprawdę dobrze słyszę się to, co mówię, więc będzie mi po prostu w ten sposób troszeczkę łatwiej. Wchodząc w ustawienia, mamy możliwość włączenia trybu redukcji opóźnienia, czyli to ustawienie dla graczy, jeśli chcą troszeczkę szybciej przesyłać ten sygnał, żeby nie było żadnego rozbie-, żeby nie było żadnej rozbieżności między obrazem a dźwiękiem. Skoro wiecie już w zasadzie wszystko z takich suchych informacji i specyfikacji technicznej, czas powiedzieć o tym, co ja uważam na temat drugiej generacji, w szczególności w porównaniu z pierwszą. Zacząłbym wyjątkowo od ceny, bo ta na dzień nagrywania tego testu w marketach, i to tych naprawdę znanych, dużych z elektroniką, wynosi sto trzydzieści złotych. Uważam, że jeśli taką cenę znajdziecie za te słuchawki, to nie zastanawiać się ani chwili, kupować. Jak nie będzie się podobało, to wtedy komuś odsprzedać, oddać czy zwrócić, ale sto trzydzieści złotych to naprawdę świetna cena. Regularna, sugerowana przez markę Creative, to około dwieście dwadzieścia złotych, może tam dwieście dziesięć, różnie to tam gdzieś bywa.
No to już jest troszeczkę większy dylemat, bo mm, no zacznijmy może od tego, jak grają. Grają dla mnie dobrze. To jest jakość Creative, do której ja przywykłem. Są to słuchawki raczej ciepłe, ciepło brzmiące, mają dość sporo basu, szczególnie po włączeniu trybu A N C, tam ten bas jeszcze rośnie, jest całkiem e, sprężysty. Nawet powiedziałbym, że może odrobinę za bardzo wychodzi na front, ale możemy to skorygować w aplikacji. Samo A N C sprawuje się nieźle, już pasywna redukcja, założenie nauszników na uszy odcina nas w pewnym stopniu od otoczenia, aczkolwiek nie tak dobrze jak w poprzedniej, bo tam mi całe uszy wpadały do środka. W generacji drugiej jednak yy, te pianki opierają mi się na małżowinie, więc jest tak troszeczkę uciśnięte to ucho, przez co też zmniejsza się komfort mój użytkowania. E, może to jeszcze uda mi się troszeczkę wyrobić, może dostosują się lepiej do mojego ucha, ale pierwsze wrażenia są takie, że troszkę ciaśniej jest i trochę mniej wygodnie niż w generacji pierwszej, którą uważam do tej pory za najwygodniejsze słuchawki wokółuszne, jakie w życiu miałem. Może te W H X M cztery czy X M pięć od Sony są w stanie się z tym równać, ale tamte to były mistrzostwo. Te są po prostu e, dobre. Tak bym na tym zakończył. Wracając do muzyki, basik, tak jak wspomniałem, jest i on jest przyjemny dla mnie, czasami nawet aż zbyt dużo go jest w trybie A N C. Średnie pasma bardzo fajnie się bronią, mamy wokale, które są czyste, taka typowo studyjna jakość, tam nie ma za dużej sceny, nie ma przestrzenności, jest raczej właśnie studyjnie, ciasno i, i wszystko dobrze wypozycjonowane. Najwyższe tony delikatnie wycofane, szczególnie przysłonięte przez ten bas, ale wciąż da się dostrzec większość detali, no nie wszystkie, nie są to jednak słuchawki takie analityczne, jakich można by, nie wiem, oczekiwać za dużo większą kwotę. Tutaj w tej cenie jest po prostu dobrze. A N C na siłowni wycisza zdecydowaną większość. Muzyka z siłowni staje się prawie że niesłyszalna, ale te metaliczne brzdęki, które pojawiają się od czasu do czasu, jednak do naszego ucha dotrą. No, ciężko jest wyeliminować takie właśnie nieprzewidywalne, krótkie i metaliczne odgłosy. Jakość mikrofonów w porządku, pod warunkiem, że nie wieje jakoś bardzo mocno, e, no nie wiem, na powietrzu, na dworze, bo wtedy no, tego wiatru troszeczkę do naszego rozmówcy będzie się dostawało, ale jeśli jest spokojna aura lub jeśli rozmawiacie z domu, to powiedziałbym, że jest bardzo spoko, jak na konstrukcję właśnie taką wielokierunkową, szczególnie, że te mikrofony są gdzieś do zewnątrz. Czas pracy na baterii dużym plusikiem tych słuchawek. Można spokojnie zapomnieć o ich ładowaniu na długie, długie, długie tygodnie, szczególnie tak jak ja, jeśli ktoś używa słuchawek po, nie wiem, godzina do dwóch i pół, może trzech dziennie, to naprawdę sporo można z nich sobie pokorzystać.
Czy są lepsze od generacji pierwszej? Dla mnie nie. Przede wszystkim przez to, że są mniej wygodne, ale to jest kwestia mojego ucha. Pod względem muzyki myślę, że są podobne, może, może odrobinkę w pewnych aspektach lepsze, może mają trochę więcej basu, ale też moim zdaniem troszeczkę cierpią na tym te wyższe pasma, ale to jest absolutnie rzecz do poprawy korektorem i też kwestia gustu. Natomiast wygodą u mnie wygrywała generacja pierwsza. Wizualnie myślę, że te mogą być nieco lepsze, trochę bardziej się podobać, a jeśli jeszcze znajdziecie je w tej cenie stu trzydziestu czy nawet dwustu złotych, to uważam, że warto się nimi zainteresować, bo generacja druga powolutku już jest przez Creative wypierana, już w oficjalnym sklepie się dostać jej nie da. No gdzieś tam jeszcze na aukcjach i w sklepach internetowych owszem. No i jeśli byście znaleźli w podobnej cenie, to ja prawdopodobnie wybrałbym jednak jedynkę. Natomiast jeśli mielibyście kupić te dużo taniej, czyli generację drugą, to nie zastanawiałbym się. Najlepiej założyć na własne uszy i przymierzyć. Jeśli wygodą Wam dopasują, to za resztę ręczę, że będziecie zadowoleni. Jeśli jednak ta wygoda jest taka na granicy, no to tu już trzeba się zastanowić, bo nie ma nic ważniejszego niż wygoda słuchawek nausznych. To tyle. Dla mnie generacja druga od Zen Hybrid to pewne usprawnienia, może odrobinkę w pewnym momencie pogorszenie, tak jak właśnie ta jakość na moich uszach komfortu, ale to wciąż bardzo dobra propozycja. Nie mam problemu z tym, żeby Wam te słuchawki polecić. Z Wami dzisiaj Burzyk. Do zobaczenia. O, powinienem jeszcze wyjść. Jak już wchodziłem, to jeszcze wyjdę, zobaczę. Nara!
Jest git.